Hejo!
Z tej strony, jak zawsze, Monia i Tak, dzisiaj mam dla was coś fajnego.
Madzia! Uhu! Nego.
A jest to co, Madziu?
Gra Wymyśl to!
Tak, wymyśl to!
Uuu.
Będziemy wymyślać różne słowa na jakieś chyba literki, o ile dobrze pamiętam, ale to zaraz się o tym przekonamy.
Tak. Dobra.
To co?
Zaczynamy?
Zaczynamy!
Zaczynamy.
No to zanim zaczniemy z Madzią wymyślać słówka, jak zawsze przyszedł czas na...
Zaczynamy.
Tak!
Pozdrowienia!
Czas na pozdrowienia! Jak zawsze jest czas na kawę, herbatę i ciastko, ale ciastko to później, Madziu, prawda?
Uhu! Tak, tak, tak.
To my teraz będziemy się pozdrawiać, tak, wszyscy razem z całego serduszka.
Pozdrawiam. Tak, będziemy.
No to co, to ja pozdrawiam Konetkę trzysta sześćdziesiąt.
Serduszka, tak.
Mua, mua, mua!
Uhu!
A ty?
Ja Julię Jakubik, tak? Uhu!
Pozdrawiamy Julię Jakubiak! Tak! Ja pozdrawiam Gosię Kusak! Mua, mua, mua!
Uhu! A ja Oliwkę Ciszkowską. Uhu!
Uhu! A ja teraz pozdrawiam zwierzaczki, a będą to kotki, kociaki!
Uhu! Miau.
I to są kociaki Rudzik, Mila, Justyna i Kozia!
Uhu!
Tak! Pozdrawiamy kociaki!
Miau!
Mua, mua, mua!
Pozdrawiamy ode mnie też osobno od kociaka.
A ty, Madziu, kogo?
Dominikę Chrzankowską.
Brawo!
Uhu!
Pozdrawiamy! A ja pozdrawiam Roksanę Kowalską.
Uhu.
Mua, mua, mua!
A ja pozdrawiam Dorotkę, jak...
Dorotkę Gruszkę Madzia pozdrawia, plus jej kochanego pieska yy, Dropsika.
Gruszkę, tak, pieska, yy, Dropik, Dropsika, przepraszam.
Tak, pozdrawiamy Dropsika!
Dropsika, hał, hał!
Mua, mua, mua!
Mua, mua, całujemy pieska.
A ja pozdrawiam, oj, tutaj teraz będzie taki nick, wiecie, trochę trudny.
No.
Girl V I P zero jeden zero dziewięć N S P.
Uhu!
Pozdrawiamy!
No.
Mua!
A ja pozdrawiam Weronikę Stypał...
Stypulkowską. Tak, chyba tak.
Stypulkawską. Tak.
Pozdrawiamy gorąco!
Weroniko, pa.
Mua, mua, mua.
Pozdrowienia.
A ja pozdrawiam nasz polski kanarek T V.
Uuu,
Tak, pozdrawiamy!
a ja po, pozdrawiam Polę Zuzek.
Zuzek, tak, Pola Zuzek, pozdrawiamy gorąco.
Yeah, Pola Zuzek, uhu.
Ja pozdrawiam Nati Sweet Bunny, tak, mua.
Bany, uhu, króliczek, pozdrawiamy króliczka Sweet.
Tak, pozdrawiamy królicki.
Uhu, a ja Zuzię T V pozdrawiam.
Pozdrawiamy! A ja pozdrawiam Justynę Młynarczyk.
Mua.
A ty, Madziu?
A, a ja Nikolę y, tak, Kaja.
Nikola Kaja. To jest nick taki, albo dwa imiona.
Nikola Kaja. Tak, Nikola Kaja.
Tak, pozdrawiamy gorąco.
Pozdrawiamy gorąco.
I ostatnią osobą to będzie mężczyzna. A dla mężczyzn są podwójne buziaczki, więc pozdrawiam Krzysztofa Wróblewskiego.
Znowu. O. Nie pozdrow. Tak. Ja. Kiego!
Mua, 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 tak!
Uhu! Mua, mua, mua.
No to co, skoro wszystkich pozdrowiłyśmy w tym odcinku, no to zaczynamy wymyślać słowa.
Tak.
Gotowi?
Gotowi.
Gotowi!
No to co, zaczynamy! Tak, zaczynamy! To co, Madziu, zaczynasz pierwsza losować kartę?
No dobra, niech, niech będzie.
Dajmy tu trochę tutaj.
O, dobra.
O, i tutaj będziesz kładła oki. No dobra, no to dawaj, losuj.
Dobra, dobra, dobra.
I ciekawe, jaki będzie temat.
Coś z, związanego z muzyką i dopuszczalne jest nazwisko jakiegoś tam śpiewaka.
Aha, jest dopuszczalne nazwisko śpiewaka. No dobra, ale tytuł muzyki też może być, tak?
Tak. Tak, na przykład tak, dobra.
Aha, no dobra. I jaka literka?
Literka to jest na, na, A, U, na A, A, Arkon?
No, A. <gasps> Ojeny. Yy, na A. Arkon? No nie, no mi się nie udało, no trudno, Madzia.
Tak. Jest! Uuu, jeden punkt.
Madzia, jeden punkt, tak, dobra, odkładamy karty na bok, to teraz ja.
Dobra.
Uwaga, uwaga, czytam temat, co mamy tutaj?
No, no.
Mm? Coś, co możesz kolekcjonować.
Zobacz. Uuu, wow.
Wow, no dobra, to teraz uwaga, jaka literka będzie? G! Na kolekcjonować na G yy, gruszki.
Na G. G, grub...
<laughs>
Gruszki. No, gru...
Nie, no to nie, gruszki nie.
No nie, no, no nie, gruszki nie.
Yy, garnki na przykład można kolekcjonować, tak?
Na przykład można, tak, tak, tak.
No garnki można.
No masz jeden punkt, Monika.
Tak, mam jeden punkt, brawo!
Uhu!
Juhu!
Odkładasz.
Dobra, to ja odkładam to na bok sobie, o.
Jest jeden jeden, słuchajcie.
Tak, teraz Madzia.
Dobra.
Co to będzie, co to będzie?
Słowo zawierające, lit zawierające literę.
Słowo zawierające literę na...
Y na K, kot.
No nie, no szybciej odpowiedziała! No nie, dobra, Madzia. Madzia ma już dwa punkty, wiecie.
No.
Mm, nie. No dobra, to teraz ja. To zabierasz też.
Dobra.
Proszę bardzo. Tak, zabieraj.
Dziękuję. Tak.
To teraz ja. Co to będzie? Coś, co waży ponad tonę.
O jeny.
A jaka będzie literka?
Zobaczymy. No.
G! Na G?
Y, ge, gepard?
Gaśnica.
A gaśnica ponad tonę może waży, bo gepard to chyba nie.
No właśnie, zależy jeszcze jaka gaśnica, co nie?
No, tak.
Czyli w sumie...
Możesz dostać, no zaliczam.
Yy, czyli w sumie jest zaliczone!
Tak.
Brawo! Brawo dla mnie, brawo!
Dobra, dobra.
Sama sobie poklaskam.
Dobra, teraz ja, słuchajcie.
No.
Przedmiot, którego nie można zabrać na, podkład, na pokład samolotu. Na literę...
Na pokład samochodu.
Na samolotu, nie?
No.
Na literę K, komórka.
To jest...
Chociaż, chociaż można, a?
Komórkę możesz! Kota nie można zabrać. Ha, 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 ha.
Bardzo dobrze, dobra, Monika, widzę, wygrywa, jest trzy jeden. O nie.
Trzy jeden, nie można zabrać kota.
O. No, masz rację.
Tak.
Dobra, teraz, teraz ty.
Teraz ja. Uwaga, uwaga.
Ja mam, jest dwa trzy, przepraszam.
Coś, co możesz znaleźć na wsi.
O, o, no dobra.
Mm, na wsi. Na literę H. Huśtawki można znaleźć na wsi.
Uhu, jest!
Tak, huśtawki, bo można huśtać się. Ale w sumie huśtawki to można wszędzie znaleźć, nie?
No, a na wsi na H?
To tak w sumie niezaliczone.
No nie.
Na H?
Na H.
Yy, hamak.
Poczekaj. No hamak też można nad morzem czy gdzieś. Po, hamak też można nad morzem znaleźć.
No.
Poczekaj chwilę na H.
Na H?
No.
Hmm.
H.
H.
Harnasie!
Harnasie? No co to takiego?
Nie, bo mi się pomyliło ze zwierzem.
<laughs> Poczekaj na H.
To nie, to nie wiem, co można znaleźć.
Chom, chomika?
Bo ja, ja miałam na myśli rysie, a to przecież ryś to inaczej, to jest na literę ry.
A no ryś to nie. Harnasie. <laughs> Dobra, H. Poczekaj, H.
No nic, no to, to trudno, to się nie zalicza.
No nie wiem, no nie.
No nie mamy, żadna z nas nie ma po punktu, to odkładamy je tutaj.
No dobra. No dobrze, teraz...
Właśnie. To teraz y, Madzia.
Dobra. Coś związanego z wojną, dopuszczalne nazwisko.
Z wojną? O rany.
Na E.
Na E?
E? U.
Nie znam nikogo takiego.
Poczekaj, może ja pomyślę.
Eustachy.
<laughs> Eustachy. No to jest imię, pewnie jakiś tam Eustachy był, ale dokładnie nie mogę się... Czekaj, na E? Nie wiem, nie mam pojęcia, słuchaj.
No to trudno, no to jedziemy dalej.
Dobra.
Niestety nie udało nam się, żadna nie ma punktu.
Dobra. Monika teraz.
Teraz ja.
Teraz Monika.
Uwaga, uwaga, co tu mamy? Przedmiot, który nie należy do twojej rodziny.
U.
Przedmiot, który nie należy do mojej rodziny?
Ojej, to takie...
Na literę H.
Znowu na chy.
H. Pokazuję wam.
Na chy.
Na H?
Poczekaj.
Na literę H?
Na H.
Co nie...
Hektary nie należą do mojej rodziny.
Do twojej?
Chociaż...
No, w sumie może być, bo nie wiadomo jak to tam...
No tak, no bo ja nie mam żadnych hektarów, chociaż to nie jest przedmiot w sumie, nie?
No właśnie, to musi być przedmiot, to nie zaliczone.
No to nie. H and M nie należy do... O nie, to jest... <laughs> To jest sklep.
Przedmiot!
No chy.
Eee...
Hamak. <laughs> Nie mam hamaku, naprawdę.
Nie wiemy, to jedziemy dalej.
No.
Żadna nie ma punktu.
No. No dobra.
No to teraz Madzia.
Dobra, dobra.
No.
Kto potrafi dłużej?
To potrafi dłużej?
Nie wiem, o co chodzi.
Ale co dłużej?
Na literę E.
Yy, e?
Nie wiem.
E?
Chwilka. Na E?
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 Ekscytować się.
O, dobra! Dobrze.
Ha, ha, ha.
Dobrze, Monika, masz dobry, dobry pomysł.
Dobra. To teraz ja.
Tak.
Uwaga. Przedmiot, który należy do twojej rodziny.
No znowu?
To już było, ej!
Nie, no tam było, że nie należy.
Aha, teraz należy, przepraszam.
Na literę Ci.
Na literę C.
Ćma.
Ćma, to nie!
To jest przedmiot, to jest na ci?
To musi być przedmiot. Na ci nie ma nic.
Nie ma nic na ci. No nie, no nie wiem.
Ciupaka.
Ciupaga?
Dziupaga, ciupaka.
Nie, ciupaga, ciupaga przez C I.
Aha, no tak, to się nie liczy. To nie wiem, żadna nie ma punktu.
To nie wiem. Odkładamy to tu.
Teraz Madzia, Madzia!
Zwierzę na literę D.
D.
Diplodok. To jest, to jest y, dinozaur.
Co to jest?
Inaczej dinozaur.
Aha, no dobra, no to Madzia ma punkt.
Niech będzie. No.
No.
Inaczej dinozaur, no.
Madzia ma punkt. Dobra, to teraz ja.
Dobra. O.
Uwaga, co się kryje? Roślina!
Na, na literę jako ci.
Na literę C. Nie wiem, nie znam takiej.
Ojej.
Ja się poddaję od razu.
Ja też nie.
A ty, Madziu?
Nie, chyba też, bo nie znam takiej, nie ma na literę ci.
Nie znasz. No dobra, no to no co, trudno. Teraz ty.
Dobra, teraz ja.
No.
Coś, co możesz kupić w supermarkecie. Na literę D.
D. Na D?
Na D, poczekaj, D.
Na D?
D.
Eee, szybko!
Y, daktyle.
Mm.
Jest! To są takie owoce.
Właśnie! No!
Jest!
Tak!
Uhu! To zaczynamy, Moniko, rundę drugą!
Drugą! Tak, runda druga, runda druga!
Uhu! Uhu!
To co?
Tak.
To teraz kogo kolej?
Y, twoja.
Moja, właśnie, moja.
Tak.
Yy, no dobra, no to biorę kartę niebieską i co tutaj będzie?
Tak. To.
Słowo składające się z sześciu liter.
U, na.
No dobra, ciekawa jestem na jaką literę. Na literę W.
Worek.
W, O, R, E, K na pięć.
Kurde, sorry.
E, W, A, M, P, I, R, Wampir!
Uhu!
Tak!
Masz punkty!
Udało się!
Masz punkty!
Dostałam punkt, dostałam punkt! Ha, ha, ha.
Dobra, dobra, dobra. Teraz, teraz ja, słuchajcie.
No. Teraz Madzia.
Słowo, które nie zaczyna się na tą literę, ale się kończy na nią. Czyli się kończy na literę O.
Słowo, które się... Aha, no to...
O.
Ee, oko. <laughs>
O, bardzo dobrze.
Oko, oko, oko.
Jest. Uhu.
Tak, mam.
Monika, Monika prowadzi, słuchajcie.
Prowadzę.
Monika ma więcej pomysłów.
No, dobra, to teraz ja.
Do, teraz, tak, teraz ty, przepraszam.
Państwo.
Ojej, no dobra, na literę.
Na literę W.
Włochy.
Włochy.
Włochy. Jest!
Je, Madzi się udało!
Jest!
Brawo!
Jest!
Brawo!
Uhu!
Madzia chyba szybciej myśli niż ja. Tak. A to teraz ty.
Teraz ja.
Tak, teraz Madzia.
Jedzenie na literę O.
O, owsianka.
Owsianka. Uhu! Monika bardziej sprawdza się w kulinarnych rzeczach, wychodzi na to.
Brawo! Właśnie, no.
A ja w geografii.
Super!
Uhu!
No z geografii, no nie byłam aż tak cienka, ale, ale Madzi chyba szło lepiej z tego wychodzi.
Dobra. No.
No dobra, no to co?
<laughs>
To teraz y, ja.
Tak, ty, ty, ty.
Coś, co możesz znaleźć w szpitalu.
U, u, literę.
O, na jaką literę?
Ły.
Ły!
Ły.
Ły?
Ły, poczekajcie.
Yy, ły?
Ły.
Na ły?
Łóżka!
Łóżka, właśnie!
Jest!
Tak, brawo!
Łóżka! Jest!
Łóżka, łóżka.
A łóżka.
Yy, teraz Madzia.
Teraz ja.
Mm.
Celebryta albo celebrytka. Nazwisko, pseudonim, sceniczny ksywa.
Aha, no dobra.
Na C.
Cy.
Y.
Yy, ta, jak ona ma. Yy, co?
Cyrwus. Cyrwus. Ma, Bilej Cyrwus.
Z, właśnie, Milej, Milej, tak, Madzia, brawo!
Jest! Jest! Jest!
Madzi się udało, udało, teraz ja.
O. Teraz ty.
Coś, co może być czerwone.
Uuu.
Na literę jaką?
Ły.
Ły! Na literę ły czerwone?
No łyżka może być czerwona też.
No w sumie można, plastikowa, to Madzi się udało.
No, dobra. Jest.
Juhu!
Jest!
No, Madziu, dawaj teraz twoja kolej.
Dobra. Teraz ja. Skrót. Skrót.
Skrót.
Na literę C.
C.
C. M.
Yy, C M. Tak, ciąg dalszy nastąpi. Tak, brawo, brawo!
No. Jest! Uhu! U, coś mi dobrze idzie, Monika.
Uhu!
Aż za.
Teraz ja. Napój.
O.
Na literę My!
Mleko. Mleko.
Mleko! Tak!
Uhu.
Madzia zgadła! No, ja wam pokazywałam i nie miałam czasu na zastanowienie.
Ale nie, no bo...
Cio.
Dobra.
Teraz Madzia!
Nie. Jest! Teraz ja.
No dawaj, dawaj.
Coś, na co możesz spojrzeć w tej chwili. Na literę R.
Ry? W tej chwili?
R. R. R.
Yy, nie mam chyba czegoś takiego tutaj.
Roślina. Roślina!
Roślina!
Uhu!
Tak! Madzia, brawo!
Uhu!
Madzia jaka spostrzegawcza.
No.
Teraz ja.
Tak.
Przedmiot wykonany z metalu.
Uhu.
Mm.
Na literę U.
Na literę U.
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 Yy, U.
Poczekajcie. U.
Mi się tylko ul kojarzy.
U.
<laughs>
No nie, no ul, ale ul też może być. Nie, bo z drewna jest.
No ul nie może być z metalu.
No nie, raczej nie.
Mm, nie znam nic takiego, a ty, Madziu?
Poczekaj chwilę.
No.
Chyba nie.
No to odkładamy, nie?
Na literę U.
Jesteśmy w tym cienkie chyba.
No chyba tak.
To teraz Madzia.
Dobra.
No.
Postać fikcyjna. Czyli z bajki może być albo coś.
<gasps> Tak!
Na literę S.
Si śpiąca królewna! <laughs>
Jest! Monika, Monice się udało.
Tak, udało mi się, teraz ja.
Tak.
Coś związanego z grami lub zabawkami.
U.
Dopuszczalne nazwiska. Mm, coś, coś.
Aha. Dobra.
Na literę Z albo Ż.
O.
Z albo Ż.
Na li- jakieś zabawki na literę Ż albo Z.
Eee,
Kurczę.
eee, na Ż.
E.
Żółwie ninja!
O, no w sumie tak, bo to są takie zabawki.
No, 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 no.
To proszę, punkt dla ciebie, Monika.
Ha, ha, ha.
Monika le lepiej.
Terete, terete.
Teraz ja. Część ubrania na literę skarpetki.
Sy, spodnie. To już sobie po jednym punkcie.
Dobra.
Dla nas może tak być?
Zgadzacie się?
Zgadzacie się? Myślę, że tak. No dobra, to mamy po jednym punkcie z Madzią.
No. Dobra, to ty dostaniesz i...
No to literkę, a ty mi daj, a ty sobie weź kategorię.
Tak.
To teraz ja.
Dobra. Dobra, teraz ty, przepraszam.
Przedmiot, który kosztuje ponad dziesięć tysięcy złotych.
Ojej, jaki ten! Co to za rzecz?
Na literkę F. Na literkę F.
F, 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 Ferrari.
Yy... Mm. Ferrari. No, Ferrari kosztuje droż, więcej, no ale może być, zaliczamy.
Ferrari może być. No, no, ale jest ponad.
Brawo!
Jest! Uhu!
Brawo! A nie, teraz Madzia.
Sztuka, film, książka albo piosenka, słuchajcie. Na literę N.
No. N.
Y, bardzo dobrze, bo jest taki, jest taka bajka.
Nemo. Jest!
Tak.
Dobra.
Teraz uwaga, teraz ty, przepraszam.
No, teraz ja. Coś, co możesz włożyć do kieszeni.
Uuu, uhu.
Na literkę F.
F, flamaster.
Właśnie, brawo Madziu, brawo, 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 brawo.
No może, mogę włożyć do kieszeni. Jest.
I teraz Madziu, ty.
Teraz ja. Imię męskie na literę...
N. Natan!
Natan!
Brawo, pozdrawiamy! Pozdrawiamy wszystkich Natanów.
Tanów!
Tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Tak, tak.
No, Madziu?
Coś abstrakcyjnego, czego nie możesz dotknąć.
Czegoś, czego nie mogę dotknąć?
U.
U, ul, ul, ul.
U. Ul, ul, ul możesz do, ul, ul możesz dotknąć.
Tak! Aha, mogę.
Coś abstrakcyjnego.
Mm, u.
Uranu nie możesz dotknąć, czyli, czyli ten, w kosmosie.
Właśnie, nie mogę. To masz punkt.
Jest!
No to zakończyłyśmy grę!
Nie, uuu.
Tak! I wiecie co? Madzia wygrała.
No, mam siedemnaście punktów.
A ja mam dwanaście punktów i wygrałam od tyłu. Ha, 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 ha.
Ha, ha, ha. Ale
Tak! Fajnie było, mimo wszystko, że przegrałam.
no, mi się też podobało.
Podobało Ci się?
Tak bardzo.
A Wam się podobało? Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę! W komentarzu piszcie, czy macie taką grę w domu, a może jakąś podobną i jak Wam szło.
Tak.
E, co jeszcze mamy pisać, Madziu?
Pozdrowienia.
Tak, piszcie koniecznie pozdrowienia, kogo, kogo mamy pozdrawiać i zasubskrybujcie kanał o tutaj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
Tak. Tak. Tu.
I do zobaczenia w następnym filmie.
Ja. Bo nie, pa!
Pa!